Gabriel Amorth twierdził, że najbardziej należy się modlić do Matki Świętej i do Jana Pawła II. Gabriel Amorth twierdził, nawet on to powiedział kiedyś publicznie, powtarzał wiele razy, że szatan najbardziej się bał Jana Pawła II, nawet bał się i bardziej go nienawidził niż ojca Pio. I faktycznie niektórzy polscy egzorcyści, ja cytuję te wypowiedzi, nic nie wymyślam, bo to jest książka absolutnie oparta na faktach. Niektórzy polscy egzorcyści twierdzą, że jak podczas egzorcyzmu wypowiedzieli imię świętego Jana Pawła II, to nagle następowała manifestacja demoniczna. To znaczy nagle ta osoba zaczęła się rzucać, rzucać przedmiotami i nagle zaczęły lecieć gwoździe, ostre narzędzia i w ogóle działy się właśnie sceny jak z filmów. Mało tego, jeden z polskich księży, Maciej Gutmajer, twierdził, że on wyganiał demona skarpetą Jana Pawła II. To znaczy, to jest też historia już opowiedziana w mediach. Miał po prostu dostęp do relikwii, którą była relikwia pierwszego stopnia, skarpeta, którą nosił kiedyś Jan Paweł II święty. I tą skarpetą, która była, no wiadomo, jakoś tam w jakiejś szybie czy antyramie, po prostu nad głową osoby opętanej wymachiwał. No i wtedy oczywiście demon znowu się ujawniał. Wtedy zaczęły się rzeczy straszne. Ci księża naprawdę to opowiadają. Oni naprawdę w to wierzą. I to jest przerażające dla mnie.